Bardzo serdecznie na kon- wspólnej konferencji prasowej dwóch związków zawodowych działających w oświacie, mianowicie N S Z Z Solidarność i Forum Związków Zawodowych. O wynagrodzeniach w oświacie dzisiaj będą mówili szef zespołu płacowego, członek prezydium Krajowej Sekcji Oświaty i Wychowania N S Z Z Solidarność, pan Jerzy Ewertowski i pan y, Sławomir Witkowicz, y, przewodniczący branży nauki, oświaty i kultury Forum Związków Zawodowych.
Dzień dobry Państwu.
Jako pierwszy y, oddaję głos panu y, Jerzemu Ewertowskiemu.
Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie. Termin dzisiejszej konferencji zbiega się z dniem jutrzejszym. Otóż jutro mija termin, kiedy Ministerstwo Edukacji Narodowej chce zakończyć konsultacje nad projektem rozporządzenia bardzo ważnego z punktu widzenia pragmatyki zawodowej nauczycieli, bowiem dotyczy ono wynagrodzeń nauczycieli w przyszłym roku. W związku z tym swoją opinię wyraziliśmy jako wszystkie trzy centrale reprezentatywne do M E N U. Tydzień temu, osiem dni temu dokładnie, dwudziestego kwietnia odbyło się wspólne posiedzenie wszystkich central związkowych z kierownictwem M E N U i tam zgłaszaliśmy i doprecyzowywaliśmy własne uwagi dotyczące systemu wynagradzania nauczycieli, a przynajmniej tego najbliższego okresu, kiedy to rozporządzenie będzie obowiązywało od przyszłego roku. Dla nas oczywistym jest, że nowy system, że system wynagradzania w przyszłym roku musi być o tyle przywrócony do poprzedniego stanu, żeby podwyżki i wszelkie regulacje płac znowu mogły obowiązywać od pierwszego stycznia każdego roku. Tak się jakoś dziwnie bowiem złożyło, że przed kilku laty, kiedy byliśmy mamieni terminem, czy też może właściwie możliwością uchylenia godzin tych, tych tak zwanych karcianych, obiecano nam, że wówczas nastąpi przywrócenie terminu styczniowego, jeśli zgodzimy się, że te godziny przez jakiś moment jeszcze tam zostaną. I ani godziny nie zostały zlikwidowane, ani termin styczniowy nie został przywrócony, tylko pozostało to kłamstwo. Dzisiaj chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, żeby każda jedna regulacja płacowa obowiązywała od pierwszego stycznia każdego roku budżetowego. To jest nasz warunek brzegowy. Inną ważną rzeczą, i myślę, że w miarę rozsądną, była kwestia tychże podwyżek. Oczywiście nie ma co tutaj za dużo żądać, ale zastanawiamy się, jaki powinien być wskaźnik podniesienia wynagrodzeń nauczycieli od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku. Dokonywaliśmy wszelkich przeliczeń, porównań.
I gdyby porównywać przeciętne wynagrodzenie w gospodarce narodowej w dwa tysiące dwunastym roku do przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej w czwartym kwartale dwa tysiące piętnastego roku, bo tylko takie dane udało mi się znaleźć, ten wskaźnik wzrósł o prawie piętnaście i pół procenta. Ponieważ przeciętne wynagrodzenie w gospodarce narodowej zapowiedziane jest, że ma wzrosnąć w tym roku co najmniej o trzy i osiem dziesiątych procenta, więc sumując te dwie wartości razem, daje to prawie dwadzieścia procent wynagro-, wzrostu wynagrodzenia, przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej. I taki też jest nasz postulat, aby przez ten czas, kiedy ostatnia tabela nauczycielskich uposażeń została wdrożona od pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku, to też oczekujemy, że i o podobny wskaźnik wzrośnie wynagrodzenie nauczycieli, czyli o te około dwadzieścia procent. Innym argumentem przemawiającym za tym, y, wskaźnikiem wzrostu płac nauczycieli jest porównanie przy-, y, wynagrodzenia tak zwanej płacy minimalnej. Minimalne wynagrodzenie dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące szesnastego roku, y, wzrosło w tym czasie o dwadzieścia trzy i jedną trzecią procenta. Dlatego też wydaje nam się, że owe dwadzieścia procent wzrostu płac nauczycieli jest uzasadnione. Uważamy również, <clears throat> że należałoby przy tej okazji, y, w jakiś sposób doprecyzować i, i, i zmienić zapis w ustawie Karta Nauczyciela. Konkretnie chodzi mi o zapis artykułu trzydziestego ustęp trzeci punkt czwarty, który mówi, że wynagrodzenie nauczycieli składa się między innymi z nagród i innych, y, świadczeń wynikających ze stosunku pracy. Otóż nie godzimy się na taki zes-, na taki zapis, dlatego że w te inne świadczenia wynikające ze stosunku pracy wchodzą te, których nauczyciel, mówiąc kolokwialnie, nawet nie powącha. Nie ma szans, żeby je otrzymywał, bo jakże może otrzymać ktoś składnik wynagrodzenia i podnosić to wynagrodzenie, będąc zwolnionym z pracy. Czy też kuriozalny przypadek śmierci, któ-, gdzie, y, wówczas rodzina zmarłego nauczyciela otrzymuje, y, no powiedzmy, odprawę pośmiertną. Y, ten składnik również powiększa nauczycielskie wynagrodzenie. Oczekujemy również od ministerstwa, i to jest jeden z głównych naszych postulatów, żeby przywrócić należną rangę tak zwanym godzinom ponadwymiarowym. Otóż nie można zgodzić się do, y, z takim poglądem, żeby godziny ponadwymiarowe nie były przeliczone na pełne etaty. Według naszego przekonania A według danych Ministerstwa Edukacji Narodowej, i nawet jeśli przyjąć je za wiarygodne, bo pochodzą naszym zdaniem z wadliwego systemu informacji oświatowej, otóż skoro wynagrodzenie za godziny ponadwymiarowe wynosi dziewięć i pół procent, w związku z tym śmiało można stwierdzić, ponieważ ono jest obliczane na, podsta- na, na podstawie minimalnego wynagrodzenia zasadniczego, które stanowi około dwie trzecie w ogólnej strukturze wynagrodzenia nauczycieli, to śmiało można powiedzieć, że około piętnaście procent godzin ponadwymiarowych funkcjonuje w ogólnym systemie zatrudniania nauczycieli. A owe piętnaście procent na pięćset, około prawie pięćset osiemdziesiąt tysięcy etatów stanowi około osiemdziesiąt tysięcy godzin ponadwymiarowych, które nie są przeliczane na pełne etaty, a które tkwią w ogólnej strukturze wynagrodzenia nauczycieli i to należałoby naszym zdaniem wystandaryzować i zmienić. Bowiem dochodzi do kuriozalnej sytuacji, że ten system godzin ponadwymiarowych zabija funkcję motywacyjną. Wiele samorządów, zwłaszcza małych samorządów, ma bardzo nikły odpis na tak zwany dodatek motywacyjny. To tylko duże aglomeracje podnoszą znacznie ten wskaźnik do czterech z kawałkiem procenta. Natomiast w wielu samorządach, proszę mi wierzyć, odpis na dodatek motywacyjny stanowi zaledwie kilkadziesiąt do pięćdziesięciu złotych na etat i nie ma potrzeby podnoszenia go, nie ma potrzeby przywracania motywacyjnej funkcji wynagradzania w płacach nauczycieli, bowiem to zabijają godziny ponadwymiarowe. Znam samorządy, gdzie godziny ponadwymiarowe stanowią około dwadzieścia procent w ogólnych etatach nauczycieli. To tak myślę, że na razie tyle, jeżeli wystąpią jakieś inne pytania.
Dzień dobry Państwu. Tak, co do zasady uważamy, że kolejny rok zamrożenia płac jest błędem ze strony kierownictwa Ministerstwa Edukacji Narodowej. Uważamy również, że należy przywrócić, tak jak to kolega tutaj z Solidarności powiedział, waloryzowanie płac w roku budżetowym, czyli w układzie styczeń-grudzień danego roku kalendarzowego. Oczywiście podwyżki mogą być wdrażane w późniejszym okresie, ale co do zasady ze spłatą od pierwszego stycznia. I zdecydowanie podtrzymujemy wieloletnie stanowiska reprezentatywnych central związkowych uproszczenia systemu wynagradzania. Dalsze utrzymywanie tej fikcji, z jaką mamy w tej chwili do y, czynienia, no powoduje, że tak naprawdę poruszamy się w takim świecie bardziej wirtualnym niż rzeczywistym. Tak? Ministerstwo Edukacji Narodowej posługuje się pojęciem że nauczyciel dyplomowany średnio zarabia pięć tysięcy dziewięć złotych każdego miesiąca, w sytuacji, kiedy nawet z danych przedstawianych przez Ministerstwo Edukacji Narodowej za rok dwa tysiące piętnasty wynika, że przeciętny nauczyciel w Polsce dostaje tylko i wyłącznie dwie kwoty. Dostaje wynagrodzenie zasadnicze, które w przypadku nauczyciela dyplomowanego stanowi tylko sześćdziesiąt dwa procent tego wynagrodzenia średniego i dostaje dodatek za wysługę lat. Według danych Ministerstwa Edukacji Narodowej nauczyciele dyplomowani, których jest około sześćdziesiąt procent ogółu z pięciuset osiemdziesięciu tysięcy etatów, o których tutaj rozmawiamy, według Ministerstwa Edukacji Narodowej, a to są dane przekazywane przez system informacji oświatowej, przeciętnie to jest jedenaście i cztery dziesiąte procent, co jest po prostu kwotą, wszyscy wiemy, że zaniżoną, tak? Bo żeby zostać nauczycielem dyplomowanym, to trzeba mieć minimum dziesięcioletni staż pracy. Większość z tych nauczycieli waha się między szesnaście a ponad dwadzieścia lat, tak? A więc ten dodatek powinien być zdecydowanie wyższy. Uważamy również, że utrzymywanie w dalszym ciągu godzin ponadwymiarowych jako elementu podwyższania średniej po prostu jest no, nie do przyjęcia. Uważamy, że te środki można spokojnie przesunąć na przynajmniej częściową waloryzację płac zasadniczych, bo to jest to główne, co nauczyciel dostanie. Dostanie wynagrodzenie zasadnicze i co do zasady zdecydowana większość dostanie dodatek za wysługę lat. Wszystkie pozostałe składniki wynagrodzenia są składnikami, które być może niektórzy nauczyciele otrzymają. Jedna trzecia z nich może otrzymać dodatek za warunki pracy, który również jest dodatkiem wyjątkowo zróżnicowanym. Ja to podam na przykładzie poradni psychologiczno-pedagogicznych, które są prowadzone przez powiaty w Polsce, gdzie za tę samą pracę, według tych samych standardów w publicznej poradni psychologiczno-pedagogicznej, pedagog i psycholog tam zatrudniony może dostać dodatek za trudne warunki pracy między dwa a dwadzieścia procent. I uważamy, że to są zapisy, które tak naprawdę nie rozwiązują nam żadnych problemów. One powinny być usystematyzowane, powinny być ustalane tak, jak do tej pory to wszystko wcześniej funkcjonowało, a więc w drodze rozporządzenia ministra właściwego do spraw, do spraw oświaty. Tak samo zresztą jak pensum nauczycielskie, ale to są akurat już dyskusje na inny temat. Zdecydowanie uważamy, że system wynagrodzenia winien być uproszczony i domagamy się od kierownictwa Ministerstwa Edukacji Narodowej powołania grup roboczych, zespołu trójstronnego, który jednym z pierwszych elementów uporządkuje kwestie i wynagrodzeń, i systemu finansowania płac nauczycielskich.
Dziękuję. Proszę Państwa,
Jeśli można, jedno zdanie jeszcze bym dorzucił, bo ono, ono nam umknęło, a o którym mówiliśmy tydzień temu. Dosyć mamy łaskawości poszczególnych ekip rządowych. Nie opowiadamy się za taką czy taką ekipą, uznajemy jednak, że nie chcemy, aby y, każdorazowe wdrażanie podwyżki płac nauczycieli odbywało się na zasadzie łaskawości. To mamy, nie mamy, dajemy wam tyle. I opowiadamy się za tym, aby wynagrodzenie nauczycieli na poszczególnych stopniach awansu zawodowego określić w stosunku do jakiegoś wskaźnika. No takim chyba najbardziej naturalnym wskaźnikiem to wydawałoby się byłby wskaźnik przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej, gdzie można było gdzieś by zapisać, że nauczyciel na przykład dyplomowany to powinien zarabiać jeden, dwa, trzy, to jest kwestia do, do, do targowania się z rządem yy, przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej. Odpowiednio miałby nauczyciel dyplomowany i odpowiednio mniej mieli, miałyby poszczególne inne te niższe stopnie awansu zawodowego. To raz na zawsze ukróciłoby yy, kwestie związane z uznaniowością. To wreszcie by powodowało, że niejako określona byłaby naturalna zasada wzrostu płac nauczycieli. I tego też również przy tym zespole będziemy się dopominać.
Powiązana również no, tak naprawdę z sytuacją gospodarczą i z, z rozwojem kraju, czy przyrostem produktu krajowego brutto. Wskazaliśmy również kwestię uporządkowania, to już nie wymaga żadnych pieniędzy po stronie ministerialnej, uporządkowania zapisów, które powinny uzależniać dodatek za trudne warunki pracy od tego, czy dany nauczyciel pracuje z dzieckiem na przykład o specjalnych potrzebach edukacyjnych, czy też nie pracuje. Na dzisiaj mamy zapisy, które no, funkcjonują od wielu lat, które uzależniają ten dodatek od typu placówki, w której nauczyciel jest zatrudniony. Podam jeden przykład. Tak, dziecko <clears throat> zgłasza się do szkoły i ma orzeczenie o potrzebie specjalnego nauczania. Trafia do szkoły specjalnej, w związku z tym nauczyciel tam zatrudniony będzie otrzymywał dodatek w wysokości ustalonej przez samorząd, będzie pracował w niewielkich zespołach lekcyjnych, bo o tym przesądza rozporządzenie. Jeżeli to samo dziecko w tym samym mieście trafi do szkoły integracyjnej, to co prawda nauczyciel nie będzie dostawał dodatku, tak, ale będzie dalej pracował w trochę większym zespole y, uczniowskim, tak, ale będzie miał jeszcze nauczyciela wspomagającego. Natomiast jeżeli rodzic zadecyduje, że to dziecko trafi do szkoły ogólnodostępnej, czyli tak zwanej masowej szkoły, okaże się, że będzie pracował w grupie trzydziestoosobowej, bez nauczyciela wspomagającego i bez y, żadnych warunków. Uważamy, że to się odbywa ze szkodą przede wszystkim dla tych dzieci.
Ponieważ waga na dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych jest zdecydowanie wyższa i ona trafia do jednostki samorządu terytorialnego i naszym zdaniem powinna być kierowana do tego typu szkół, gdzie te dzieci rzeczywiście pobierają naukę, a nie kierowana do szkoły tylko z tym przymiotnikiem specjalna na przykład. Tak?
Dziękuję. Proszę Państwa o pytania.
Tak, ja mam pytanie chyba bardziej do Solidarności niż do Forum, bo rzeczywiście pani minister jest już w ministerstwie od pół roku i takie odniosłem ja wrażenie, że trochę sobie spijali z dzióbków początkowo. A czy dzisiejsze żądania oznaczają, że to już jest koniec przyjaźni?
Nie, to nie ma nic do rzeczy, to ma raczej na rzeczy tyle, że czas wreszcie pewne rzeczy uporządkować. A z tym spijaniem dzióbków, no to jest chyba lekka przesada, dlatego że zawsze, w każdych jednych warunkach, każdy jeden związek zawodowy będzie szukał politycznego sprzymierzeńca do realizowania swoich postulatów na rzecz poprawienia warunków pracy, płacy pracowników. I nie ma to nic ze spijaniem z dzióbków, no bo to by było troszkę nawet i niehigieniczne.
A ja mam takie pytanie. Danuta Starzyńska, Polska Agencja Prasowa. Pani minister już kilkakrotnie w tym roku, w ostatnich w miesiącu, na pytanie o ewentualne podwyżki dla nauczycieli mówiła, że nie ma mowy, ona w tej chwili walczy o miejsca pracy dla nauczycieli. Czy w związku z tym, jeśli te państwa postulaty odbiją się od ściany, to co dalej?
Niczego nie mogę w tej chwili deklarować, są od tego odpowiednie władze związku. Poza tym nie podjęte zostały jeszcze na ten temat rozmowy. Ma zostać powołany zespół do spraw finansowania i wynagradzania w oświacie. Zobaczymy, jak ta współpraca będzie się układała. Przypominam, że w tej chwili nie wiem, czy już są ogłoszone wskaźniki makroekonomiczne, nawet tego nie mamy, choć to niewiele odzwierciedla i nie ma specjalnego wpływu na wynagrodzenie nauczycieli. Daje jakiś tam ogólny pogląd. Tak naprawdę musimy się wstrzymać gdzieś do lipca, kiedy pojawi się projekt, czy założenia do projektu ustawy budżetowej, a później projekt. Liczymy na to, że temu rządowi uda się uszczelnić system podatkowy, szczególnie związany z V A T-em, i te pieniądze jakoś tam się znajdą.
My trzymamy się zasady, że kropla drąży skałę, tak? A więc nie czekając na to, że pani minister z własnej nieprzymuszonej woli podejmie tę dyskusję, ale wiemy, wiemy na pewno jedno, tak? Że w czerwcu kończy się cykl debat edukacyjnych, w których między innymi system finansowania ustroju szkolnego, szeregu rzeczy będzie jak gdyby też omówiony i oczekujemy, że rzeczywiście w lipcu czy, czy w sierpniu pani minister przedstawi założenia, jak ma wyglądać docelowo ten mechanizm, bo za tym będą szły konkretne skutki finansowe. Obojętnie jakiego systemu nie będziemy dotykali, bez rozwiązania problemu Ustalenia standardów i określenia jasnych, czytelnych zasad finansowania, no to prędzej czy później każdy z ministrów zderzy się dokładnie z tym samym problemem.
Proszę dalsze pytania.